Siemanko widzowie, z tej strony Igoristy, a pod dzisiejszym odcinkiem robię miniaturkę do filmu po to, że będziemy ogólnie tutaj toty robić. Nasze nominacje tutaj. Tak, pierwszy leci bramkarz. Tak, Courtois, świetny sezon w Realu Madryt, ale jednak tutaj Belgia, no troszkę tak, troszkę słabiutko. Kobel, no nie wiem, no. Dobra, Maigan, jak coś źle wymówię, to sorry. A w każdym razie, Alissona bym dał na pewno, Szczęsnego, bo Polak i Bonu, piękny sezon, Martinez Mundial, ale lepszy sezon miał Bonu mimo wszystko niż Martinez. Loris to, no okej nawet, ale ja bym tak dał. Szczęsny, Alisson albo Bonu. Szczęsnego mimo wszystko chyba bym wyrzucił. Bono bardzo dobre wyniki, Alisson też bardzo dobre wyniki, ale dałbym Polska górą. Dajemy Polaka, bo Polska górą. Dałbym Bonu, ale trudno. Polska górą. Lecimy. Tak, na pewno tutaj idzie Militao. Bardzo dobry zawodnik ogólnie. Dalej dałbym... Ja się zastanawiam. Co mamy? Kogo jeszcze tu mamy? Bo tu nie jest mało piłkarzy. Virgil, o właśnie, Virgil. Na pewno zasługuje na toty i to takie jakieś dowalone w ogóle. I chyba pokusiłbym się. Ruben Dias i tutaj mamy Cancelo. I wiem, że chyba, no Cancelo, no nie wiem, ale Ruben Dias niech będzie. Hakimi również niech będzie. Bardzo dobrzy zawodnicy, bardzo dobre sezony obydwoje tutaj rozegrali w swojej karierze. Więc teraz tak, napastnicy na pewno KDB, Kevin De Bruyne. Teraz tak, Barella, no nie wiem, Bellingham, Brązowicz, Silva, Bernardo, nawet nie najgorszy sezon, ale zobaczmy, kogo tu jeszcze mamy, bo Kroos, Mane, właśnie Modric, o właśnie Modric bardzo ładny sezon, możemy go tu dać. I teraz jeszcze jedna karta. Tchouaméni, Valverde, Casemiro, Bruno, właśnie tutaj, no nie wiem, Rabiot, Perisic, Fernandez. <clears throat> Właśnie tak się trochę waham, co tu dać, bo jednak Mane miał tutaj, mógłby tam wejść, z miłą chęcią bym go tam postawił, ale też tutaj Bernardo Silva, może mogliście zauważyć, też bardzo dobry sezon, więc jakby tutaj, no nie wiem, Pedri nie dałbym, Rodrigo też nie, Kroosa może bym dał, bo ja lubię Real i Kroosa bym zobaczył, ale Kroos też tak, no brakuje czegoś mimo wszystko. Casemiro nie najgorszy sezon, Valverde nie najgorszy sezon, Fernandes też taki nie najlepszy, nie najgorszy, ale no wiadomo, tak się tu waham. Chyba dam Mane mimo wszystko. Albo Kroosa. Dobra, nie wiem. No nie wiem, co robić. 36 jest, czyli albo 36 do 11.
Odjąć 20. Widzowie, wypada na Krosa. Chociaż nie, na Mane. No bo to wychodzi nieparzyście, a jakby Kroos był i... Znaczy moment, moment, co ja zrobiłem? Jeszcze raz, moment, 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 gdzie on był? Co ja się odwaliłem? Jezus. Dobra, nie pytajcie mnie, widzowie. Dobra, 36 i 11. 47, on 20. Zostaje nam wiadomo ile, wy wiecie się. 27 zostaje, czyli jest nieparzyście, czyli Kroos. No nie, no Krosa nie dałbym. Dobra, niech będzie ten Mane, jak było. I teraz najciekawiej wiadomo, bo tamto to było tak, dobra. Tak, Benzema, zdobywca złotej piłki, na pewno idzie. Neymar nie miał dobrego, Vini miał dobry, ale to nie był jego najlepszy, on może lepiej. Gakpo, no, transfer dopiero mundial był dobry, ale patrzymy tu na cały rok, a nie tylko na mundial. Haaland, no tutaj no nie wiem, ciężko. Lewandowskiego nie dam, bo to nie był jego taki dobry jakoś. Tak, Mbappe dałbym tutaj z chęcią, Messiego też był dam tutaj, tylko teraz się tak zastanawiam. Wiem. Salah no nie dałbym go, Vlahović, nie wiem. Giroud, no widzowie, Giroud dobrze grał, ale, znaczy na mundialu może, ale to, no nie wiem, no nie wiem. Jesus, no nie, w FIFA miażdży, ale ten, no właśnie nie wiem, bo tak się zastanawiam. Bo taki skład bym zobaczył z chęcią. Szczególnie, że ja robię pod Premier League, to Virgil by mi, jakbym go dostał, to by mi pasował i De Bruyne by mi pasował i tyle by mi pasowało z tego składu do składu w Fifie. Choć De Bruyne mam, ale nie na toty. No i teraz tak pytanko szybkie do was, widzowie. Coś tu zmieniać? A może Nkunku, bo też bardzo dobry sezon. Nie wiem, czy nawet nie lepszy od Mbappe miał sezon Nkunku. Tutaj, o. On miał bardzo dobry sezon. Ale no... Mbappe, no Nunes. Nie, dobra, zostawiamy to. Mbappe, Benzema, Messi, atak. <clears throat> Pomoc to jest Modric, Mane, De Bruyne. Obrona jest Diaz, Militao, Virgil, Hakimi. I bramkarz to jest Wojciech Szczęsny, bo Polska górą. Dlatego go tutaj. Wysyłamy głos. Coś tu się pojawi nam, wyśle się. Aha. No i dzięki, widzowie, za oglądanie. Macie tutaj mój skład, tutaj Team of the Year. I dzięki. Do zobaczenia w kolejnym odcinkiem. Siema!